Dziś na lęborskim cmentarzu pożegnaliśmy Krzysztofa Chrisa Markowskiego, członka lęborskiej drużyny łuczniczej, współorganizatora turniejów łuczniczych w Lęborku i Obliwicach, niejednokrotnie zdobywca wielu nagród na turniejach. Wspaniały człowiek, cudowny łucznik, zawsze uśmiechnięty z pozytywnym nastawieniem do ludzi. Andrzej Barański pożegnał go m.in. tymi słowami. Pewnie cię czeka tam zadanie. Łuk weź i kołczan, bo chyba w niebie na serio wzięli się za strzelanie. Jakże mogło to być bez ciebie? W końcu nauczysz ich tam na pewno, co znaczy lotka, co z cedru strzała, tylko na dole kwiaty coś więdną i pustka jakaś pozostała. Odszedł od nas, ale pamięć o nim pozostanie. Miał 58 lat.